Witam Was, nazywam się Rovski, a my dziś jedziemy do Poczdamu.
Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see.
Outfit na dziś z Baby Yodą. <laughs> A, jeszcze wam coś pokażę, chwila. Takie coś wyhaczyłem w Kauflandzie wczoraj. Oczywiście odcinek nie jest sponsorowany. A szkoda. <laughs> I jeszcze to, o, Arizona Retti. Tutaj macie słowa Nelsona Mandeli, możecie sobie przeczytać. Dobra, to jedziemy w drogę. Okej, jesteśmy w Poczdamie i na pierwszy rzut leci Pałac Cecilienhof, czyli pałac, w którym obradowali uczestnicy konferencji poczdamskiej w dniach siedemnastego lipca do drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Zbudowany został przez Paula Schulza Naumburga dla Wilhelma Hohenzollerna, jego małżonki księżniczki Cecylii i wzorowany jest na angielskim dworze gotyckim. No, to korzystając z okazji, że mamy tu trzy flagi, to omówimy, kto tu y, obradował na konferencji. Także obradowali tutaj od lewej z U S A prezydent Harry Truman, z Wielkiej Brytanii Winston Churchill i z Z S R R Józef Stalin. Dziękuję za uwagę.
Tutaj siedziała wielka trójka. <laughs> Na tym historycznym zdjęciu, co dwudziestego piątego lipca było robione. A teraz jesteśmy pod browarem na mini zakupy. O! Ale tu jest ładne miejsce, zaraz wam pokażę. Dobra, jesteśmy w drodze na osiedle w stylu rosyjskim. Nazywa się Aleksandrowka, na cześć Aleks- cara Aleksandra Pierwszego. I zbudowana została przez Petera Josepha Leniego na zlecenie króla Prus Fryderyka Wilhelma trzeciego. I było to osiedle zbudowane dla ostatnich dwunastu śpiewaków z dawnego chóru żołnierzy, więc może być ciekawie, co nie? Ale zaczyna padać. Kurde, musimy się pośpieszyć. Uff. Dobra, szybkie urywki, bo zbliża się burza i trzeba wracać do autka. O, hehe, <laughs> śmiesznie. Ole napierdziela.
Chyba będzie tęcza w ogóle. Ohoho. Przesrane. No ogólnie to pamiętajcie, żeby nie chodzić w burzę pod drzewami, bo będziecie mieli przejebane, tak jak ja. <laughs> Nie no, ale chyba sobie ta burza poszła jednak. O, tam jest. A nad nami słoneczko. Nie wiem, czy wam się przyda, ale macie mapę Potsdam z historii się mite i w ogóle. No nie powiem, trochę się rozpogodziło. Cicho tam, Zeus! Dobra, będziemy jeść croissanta z Leclerca, kupionego za... A nieważne. Dobra, Zeus się trochę uspokoił, więc jemy. Przerwa na jedzonko i jedziemy dalej. To widzimy się już tam. To mi kapelusz zmiażdżyło. Idziemy do pałacu Sansouci. Jest to pałac Hohenzollernów w stylu rokoko, ale pierwsze, co tu się rzuca na razie w oczy, to jest ten stary młyn, który jest ładny. I tam się niby da wleźć, ale nie wiem. Chyba. <laughs> No to gdzie podziwiacie piękny młyn. Styl wiejski normalnie. No to ogólnie jest to pałac Fryderyka Wilhelma drugiego. Ten od rozbiorów Polski.
No i mamy tęczę, ale nie wiem, czy będzie widać, bo jest taka słabiutka trochę, ale w tamtym miejscu właśnie. Patrzcie, ile winogron. Bogactwo. Nie jestem na sto procent pewien, co to jest, ale fajnie to wygląda. Takie wejście do podziemi obrośnięte ty, tymi roślinkami i bluszczem. <laughs> A przed wami brama poczdamska. A tak swoją drogą macie tu też rok. Więc możecie potrenować rzymskie liczby. <laughs> Mamy tablicę questów. I ostatni punkt, ostatni punkt naszej wycieczki, czyli dzielnica holenderska, stworzona przez Johanna Baumanna na, z inicjatywy Fryderyka Wilhelma pierwszego. Jest uważana za największy zespół architektoniczny holenderski poza Holandią w Europie. Nie wiem, <laughs> czy dobrze to powiedziałem, Boże, ja tu jednak jestem. No i sto trzydzieści cztery domy zbudowane z czerwonej cegły w stylu baroku holenderskiego.
A przy okazji widziałem, że ten ogród jest dostępny normalnie dla mieszkańców i tu sobie no, <laughs> psy wyprowadzają i Fr- Fryderyk to się musi w grobie przewracać za każdym <laughs> razem, jak mu pies naszcza na rzeźbę jakąś albo nasra do tej fontanny. <laughs> Więc nieźle musi tu mieć za każdym razem drze ryja z trumny swojej. No a tu macie ostatni widok tego pałacu. Takie tam przemyślenie na sam koniec. <laughs> Jak mu psy szczają na rzeźby. O Jezu. Swoją drogą patrzcie, ile tu winogron. Tu by się winko robiło. Kilka butelek jak nic. Jak nie więcej. A i tak, tak innym tematem to nie bijcie mnie <laughs> za te żarty. Sam bym chciał tu wyprowadzić swojego pieska. No ma taki klimacik. Taki spacerek z pieskiem po ogrodzie przed pałacem jakimś takim bogatym, takim znanym. A poza tym ładnie tutaj. No ogród jest pikny. No, także już w aucie i wracamy sobie do hotelu. Tyle by było z Poczdamu. Mówił do Was Rovski. Lajkujcie, subskrybujcie i żegnam Was.